Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się. A już miałam nadzieję, że to koniec męki. Wypierdalaj. Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się. 11 rano dopiero mogłam spać spokojnie jeszcze z 5 godzin. Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się. Lekarz stwierdził, że mam nieodwracalne zmiany w mózgu. Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się.
Dawanie dupy to jest moje główne źródło utrzymania.
Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się. Kanapkę z serem, ale Thermomix nie miał takiej opcji. Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się. Na pierwszy ogień proponuję sprzątnąć kurwy ze swojego życia. Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się. Ja pierdolę, matka mnie wyjebała z domu. Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się. Coś tam po francusku umiem. Excuse me, la Firindo. Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się.
No i poszłam do Żabki po kubusia i kurwie na maskę wylałam.
Kurwa, obudziłam się. Kurwa, obudziłam się.
Szukasz kurwy, to se w akcie urodzenia szuka. Czym ty masz do mnie, frajerze, problem?
Kurwa.